I z cyklu witamy w programie Bliskie spotkania trzeciego stopnia z jeleniowatymi. Takie się rzeczy dzieją, gdy jeleniowate kolidują z samochodami pędzącymi. Reflektory rozbite, błotniki pokrzywione. Spróbujemy zrobić tu jakieś rzeczy szalone, żeby przywrócić reflektor, który kosztuje ponad tysiąc złotych do stanu zdatnego do użytkowania. Teraz spróbujemy zmniejszyć naprężenia.
Jeszcze z tym jest problem, to patrz. Oj, haczy ci drzwi. O!
Proszę, siostra przełożona, chirurg doskonały, zrobiła taki po prostu piękny reflektor. I znowu witamy w programie przeszczepy, zaczepy i takie różne optyczne zabawy. Jakiż ten piękny świat jest po prostu recykling, drugie życie reflektora, który o pomstę do nieba woła. I jeszcze jeden problem taktyczny.
I
A jest nasz gość, specjalista, specjalista od spraw niezbadanych Maciej
ja mam parcie na szkło, człowieku! M.
i jego szparka, sekretarka, która została właśnie wyprowadzona przy pomocy tej dźwigni, tudzież łoma. <laughs> Zamyka się tak na dwie setki prawie. Szparka jest, no jako tako wyszło.